Bardzo ważnym elementem leczenia uzupełniającego, w tym wypadku radioterapii, jest zagwarantowanie jak najlepszego efektu kosmetycznego. Naczelną zasadą jest oczywiście takie leczenie, ażeby uzyskać jak najwyższą szansę trwałego wyleczenia, ale równie istotne jest uzyskanie najlepszego możliwego efektu kosmetycznego. Kolejnym etapem planowania radioterapii jest powtórna symulacja. Chora przeszła wstępną symulację, tomografię komputerową, został wykonany plan leczenia trójwymiarowy i na tym etapie przygotowania do leczenia sprawdza się poprawność planu. Czy obraz, który zaplanowaliśmy, rozkład promieniowania w tkance, który został wytworzony w systemie komputerowym, odpowiada rzeczywistym warunkom anatomicznym. Na każdym etapie planowania leczenia szczególna dbałość musi być poświęcona temu samemu ułożeniu chorej. Musi być zachowana absolutna odtwarzalność ułożenia pacjenta, tak ażeby warunki geometryczne, anatomiczne na wszystkich etapach planowania radioterapii i potem zasadniczego leczenia były takie same. Służą do tego centratory laserowe, cały system optyczny, w który wyposażone jest zarówno pomieszczenie, w którym znajduje się symulator terapeutyczny, tomograf komputerowy, jak również przyspieszacz liniowy, który jest aparatem generującym promieniowanie jonizujące, czyli tym aparatem, który służy do właściwego zasadniczego leczenia chorych. Na tym etapie planowania radioterapii symulowane są warunki leczenia.
Wiązka świetlna, a również wiązka promieniowania rentgenowskiego z aparatu symulatora jest kierowana pod takim kątem na taki obszar, który został zaplanowany trójwymiarowo na poprzednim etapie planowania radioterapii. Wykonywana jest dokumentacja zdjęciowa, która służy następnie do porównania z obrazami uzyskanymi podczas kolejnych zdjęć sprawdzających wykonywanych w trakcie cyklu napromieniania. Zaznaczane są charakterystyczne punkty geometryczne, anatomiczne, granice pola. Służy to łatwemu i jak najbardziej wiernemu odtworzeniu pola podczas następnego etapu, czyli zasadniczego leczenia. Wykonywana jest dokumentacja radiologiczna, sprawdzane są warunki anatomiczne, głębokość, w jaką wiązka promieniowania zagłębia się w ścianę klatki piersiowej. Są ustalone pewne granice, które nie mogą być przekroczone i na tym etapie sprawdzana jest poprawność wykonanego planu leczenia. W trójwymiarowym systemie planowania radioterapii mamy zrekonstruowane obszary anatomiczne. W tym wypadku zaznaczony jest wielkość pola żółtą, żółtym kolorem oraz płuco, które jest narządem krytycznym, promieniowrażliwym, który musi być w maksymalny sposób chroniony. Jest to dokumentacja, która służy nam do oceny poprawności kierowania wiązki terapeutycznej oraz pośrednio do oceny stopnia ochrony narządów promieniowrażliwych. Dla drugiego układu wiązek wykona, wykonana jest analogiczna symulacja pokazująca zarys piersi, która jest napromieniana wraz ze ścianą klatki piersiowej oraz w kolorze pomarańczowym płuco, które no w niewielkim stopniu z powodów anatomicznych musi objąć, musi być objęte napromienianiem. Kolejna plansza obrazuje przekrój poprzeczny z tomografii komputerowej i zaznaczone są tutaj kierunki padania wiązki terapeutycznej, a kolorowa płaszczyzna pokazuje nam kształt piersi i blok tkanek, który poddany jest napromienianiu.
Jak widać, uzyskany jest tutaj równomierny rozkład w całym miąższu piersi, natomiast dawka jest nieco bardziej skoncentrowana w obszarze loży pooperacyjnej, czyli jamy, która powstaje po wycięciu guza pierwotnego. Na ten obszar w ostatnim etapie radioterapii jest podwyższana nieznacznie dawka, gdyż ryzyko nawrotu choroby jest największe w bezpośrednim sąsiedztwie usuniętego bloku tkanek wraz z guzem pierwotnym. Kolejnym etapem jest zasadnicze leczenie, czyli napromienianie chorych na aparacie terapeutycznym. Jak widać, chora ułożona jest w tej samej pozycji terapeutycznej z zachowaniem warunków anatomicznych, geometrycznych. Ułożenie chorej jest precyzyjnie sprawdzane przy pomocy centratorów laserowych oraz całego systemu optycznego, aparatu przyspieszacza liniowego, który służy do zachowania maksymalnej odtwarzalności i precyzji napromieniania. Zgodnie z wykonanym planem leczenia, który sprawdzony był na symulatorze terapeutycznym, ustawiana jest głowica aparatu i pole świetlne symuluje nam rozkład, kąt padania wiązki terapeutycznej. Kolimator wielolistkowy jest bardzo nowoczesnym urządzeniem, które pozwala nam kształtować wiązkę terapeutyczną, dostosowywać jej kształt do warunków anatomicznych, do, do kształtu guza bądź obszaru, który musi być napromieniony. Na poprzednich etapach było konieczne wykonywanie indywidualnych osłon z bloków ołowianych. Zajmowało to wiele czasu. Natomiast teraz, zgodnie z planem leczenia, nowoczesne aparaty wyposażone są właśnie w kolimator wielolistkowy, który w sposób automatyczny, szybki i bardzo precyzyjny umożliwia nam dostosowanie pola do potrzeby. Nowoczesna technologia, systemy komputerowe, trójwymiarowe planowanie, możliwości precyzyjnego, można powiedzieć celowanego dostarczenia promieniowania jonizującego w obszar tkanek, które wymagają leczenia, z jednoczesną ochroną tkanek prawidłowych, pozwala uzyskać wyleczenie u coraz większego odsetka chorych z minimalnym, coraz mniejszym ryzykiem uszkodzenia tkanek prawidłowych.
Don't go freaking me. Apologize. Hypnotizing. Is it really true?